Juwenalia dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szczecińskie uczelnie zapraszają na największy festiwal studencki w mieście. Od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego maja kultura, rozrywka, happeningi i koncerty. Na Łasztowni zagrają Mrozu, Ich Troje, Jan Rapowanie, Zalewski, Chivas, Artur Rojek, Young Igi, Bracia Figo Fagot i inni. Bilety na juwenalia szczecin kropka p l. Partnerami wydarzenia są miasto Szczecin oraz województwo zachodniopomorskie.
I prądu mało zużywa.
Prawda, Barbara?
No.
A kto ją przywiózł, wniósł i podłączył, no?
Panowie z Media Expert.
No.
I jeszcze tego starego rupiecia zabrali.
Wygodnie i za darmo.
No.
Teraz w Media Expert nowy sprzęt przywozimy do Twojego domu, wnosimy, podłączamy, a jeśli trzeba, stary sprzęt odbieramy za darmo. Więcej w sklepach i na media expert kropka p l.
Słuchacze R M F F M o Wstawaj, szkoda dnia.
Cała Polska z nimi wstaje, gorzej mają inne kraje.
Skowron, Tomkowicz, Olbratowski i Kałamaga budzą najlepiej.
A można by tak pół godziny później?
No nie bardzo. Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M już jutro po piątej trzydzieści.
Baw się ze sponsorem programu Energylandią. Rodzinna promocja. Kup dwa bilety, a trzeci odbierz gratis na ticket energylandia kropka p l.
Na program zaprasza firma Herman, producent niezawodnych drzwi i bram do Twojego domu.
Festiwal cenowych okazji na Allegro trwa. Odkurzacz piorący Bissell do dywanów i tapicerek Spot Clean C dwa. Najniższa cena oferty z trzydziestu dni przed obniżką sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz tylko czterysta dwadzieścia dziewięć.
Mm. Dobra, to chwal się. Ile bierzesz na klatę?
Dwadzieścia.
Pff, co tak mało?
Dwadzieścia złotych. Obciążenia to na siłce, nie na koncie. Teraz karnet sportowy do konta Mobi za dwadzieścia złotych miesięcznie. Z I N G twoim asystentem panujesz nad finansami.
Zapoznaj się z regulaminem promocji I N G Banku Śląskiego S A karnet sportowy do konta Mobi na I N G kropka P L. W ramach promocji karnet oferowany jest przez Medicover Sport.
Poblista notowanie. Który numer to numer jeden zdecyduj na w w w kropka r m f f m. Wyniki głosowania już jutro po dziewiętnastej w R M F F M.
O temperaturę poplisty dba producent klimatyzatorów oraz pomp ciepła Kaisai do domu i biura. w w w kropka kaisai kropka com.
Po reklamie.
Na zegarze godzina dwudziesta pierwsza w R M F F M. Zapraszam na specjalne wydanie faktów, które przygotował i przedstawi Tomasz Staniszewski.
Głosowanie w pierwszej turze wyborów prezydenckich zakończone. Koniec ciszy wyborczej, zatem karty na stół. W faktach R M F F M pierwsze sondażowe wyniki. Zwycięzcą Rafał Trzaskowski, ponad trzydzieści procent głosów. Na drugim miejscu Karol Nawrocki, dwadzieścia dziewięć procent. Miejsce trzecie Sławomir Mentzen, piętnaście i cztery dziesiąte. Na te wyniki czekało przede wszystkim dwadzieścia dziewięć milionów Polaków. Zatem przed nami druga tura pierwszego czerwca. To Fakty R M F F M o dwudziestej pierwszej. Zaczynamy zatem wieczór wyborczy w Faktach i Radiu Informacyjnym R M F dwadzieścia cztery. Koniec głosowania, lokale wyborcze zamknięte. Od osiemdziesiątego dziewiątego roku to są ósme wybory. Mieliśmy sześciu prezydentów. No więc właśnie, kto będzie tym siódmym? Dowiemy się za dwa tygodnie, czyli pierwszego czerwca. Przypominam, wyniki pierwszej tury to są wyniki sondażowe, badanie Exit Poll Ipsosu dla T V P, telewizji T V N i Polsatu. Oto ich pełne wyniki. Rafał Trzaskowski, jak mówiłem, miejsce pierwsze, trzydzieści i osiem dziesiątych procent głosów. Na miejscu drugim Karol Nawrocki, dwadzieścia dziewięć i jedna dziesiąta. Sławomir Mentzen, miejsce trzecie, piętnaście i cztery dziesiąte procent. Na miejscu czwartym Grzegorz Braun, ponad sześć procent poparcia, sześć i dwie dziesiąte. Następnie miejsce piąte Adrian Zandberg, pięć i dwie dziesiąte procent. Miejsce szóste dla Szymona Hołowni, niespełna pięć procent poparcia, cztery i osiem dziesiątych. Magdalena Biejat, cztery i jedna dziesiąta. To podkreślam pierwsze sondażowe wyniki, a my sprawdzamy, jak na gorąco zareagowali na nie kandydaci i ich sztaby.
Specjalne wydanie faktów R M F F M.
No to zaczynamy od lidera. Rafał Trzaskowski swój wieczór wyborczy zorganizował w świętokrzyskim Sandomierzu. Nie na rynku, ale jak mówiliśmy już w faktach, hali sportowo-widowiskowej miejscowego Mosiru w Sandomierzu. Nasz wóz satelitarny na miejscu reporterzy R M F F M. Kacper Wróblewski, Michał Krasoń. Panowie, sztab kandydata Koalicji Obywatelskiej zadowolony z wyniku?
No, jest radość, są oklaski. Rafał Trzaskowski jest przecież liderem sondaży, ale jest też na, na twarzach sztabowców widać niemałe rozczarowanie. Politycy Koalicji Obywatelskiej jeszcze chwilę przed wieczorem wyborczym mówili, że zadowalająca będzie przewaga pięciu punktów procentowych nad Karolem Nawrockim.
Tego celu, jak widać po wynikach Exit Poll, nie udało się osiągnąć, ale kampania wchodzi teraz w drugi etap. Rafał Trzaskowski zaczyna zabierać głos ze sceny tutaj, w sandomierskiej hali Mosir. Z Sandomierza i Kacper Wróblewski.
Michał Krasoń
Uśmiechnięty Rafał Trzaskowski w Sandomierzu, a teraz błyskawicznie pokonujemy ponad pięćset pięćdziesiąt kilometrów do Gdańska. Tam sztab Karola Nawrockiego w sali B H P Stoczni Gdańskiej i na miejscu nasi reporterzy Stanisław Pawłowski i, jak słychać, Jakub Rybski w tłumie zwolenników Karola Nawrockiego. Panowie, jak tam ocenia się wynik pierwszej tury?
Był ogromny wybuch radości i oklasków. To euforia to jest dobre słowo, które opisuje to, co się tutaj dzieje. Na scenie jest już Karol Nawrocki, na jego twarzy wielki uśmiech. Jak słyszymy, zgromadzeni w historycznej sali B H P teraz skandują: zwyciężymy. Teraz Karol, Karol Nawrocki właśnie się wita ze zgromadzonymi. W powietrzu wiele biało-czerwonych flag.
Przypomnę, Karol Nawrocki dwadzieścia dziewięć przecinek jeden procent głosów i to wynik, który tutaj w sali B H P wywołał ekscytację zarówno wśród polityków, jak i sympatyków Prawa i Sprawiedliwości. Wciąż panuje wielkie poruszenie. Teraz przemawia Karol Nawrocki. Ten, ten wynik jest wynikiem znacznie powyżej oczekiwań sztabu. Teraz Karol Nawrocki będzie chciał zrobić wszystko, aby przekonać do siebie jak najwięcej osób nieprzekonanych, ale także znaleźć sojuszników wśród innych kandydatów, którzy poprą go w drugiej turze. Jak usłyszałem jednak nieoficjalnie od polityków PiSu, wszyscy są pewni, że obecna różnica głosów daje Nawrockiemu zwycięstwo w drugiej turze wyborów. Ze sztabu wyborczego Karola Nawrockiego i Jakub Rybski.
Stanisław Pawłowski
Z głośnego Gdańska przenosimy się teraz do gorącej od politycznych emocji Warszawy. Sztab Sławomira Mentzena to klub Bank przy Mazowieckiej właśnie w stolicy. Sławomir Mentzen banku nie rozbił. Miejsce trzecie, zatem poza drugą turą. W faktach łączymy się z Mateuszem Chłystunem. Mateuszu, jak tam przyjęto wynik?
Tak jest, dobry wieczór. Na scenie Sławomir Mentzen i czołowi działacze Konfederacji. Sam kandydat tego ugrupowania powiedział, że to największy sukces środowiska Konfederacji. Z kolei młodzi działacze tej partii, którzy tutaj są koło mnie, mówili, że trzecia pozycja to wciąż podium. Wyniki exit poll zostały więc przyjęte z wielkim entuzjazmem, choć zapewne gdyby było jasne, że kandydat wchodzi do drugiej tury, no moglibyśmy spodziewać się strzelających tu korków od szampana. Sam Sławomir Mentzen pojawił się na scenie chwilę po ogłoszeniu wyników exit poll. Teraz przemawia i przedstawia swoje pierwsze wnioski po kampanii. Na pewno radością może napawać go to, że jako debiutujący w roli kandydata na prezydenta osiąga trzeci wynik. Mateusz Chłystun ze sztabu Sławomira Mentzena.
W R M F F M i internetowym radiu informacyjnym R M F dwadzieścia cztery. Przypominam, trwa program specjalny, to jest Wieczór Wyborczy na żywo, transmitowany także na naszym kanale YouTube R M F dwadzieścia cztery. Miejsce czwarte tego prezydenckiego rozdania to, przypominam, Grzegorz Braun, ponad sześcioprocentowe poparcie w tych sondażowych wynikach Ipsosu, dokładnie sześć i dwie dziesiąte procent. A kolejnym sztabem, jaki odwiedzamy tego wieczoru, jest sztab Adriana Zandberga. On wieczór wyborczy organizuje w klubie Kultura Wysoka przy Szwedzkiej dwa w Warszawie. Tam na miejscu Igor Skrzypek. Igorze, rozczarowanie czy radość u Adriana Zandberga?
Dobry wieczór, jestem. Zdecydowanie radość, bo wynik z ponad pięć procent może nie jest zbyt wysoki, ale miejsce piąte w tych wyborach zdecydowanie satysfakcjonuje zgromadzonych tutaj w Kulturze Wysokiej. Ludzie słuchają muzyki, podskakują, machają flagami, tańczą, są zadowoleni. Choć jednocześnie pojawiła się tutaj pewna konsternacja na reakcję na miejsce czwarte w tych wyborach właśnie Grzegorza Brauna. Widziałem, że po w pierwszych chwilach po ogłoszeniu wyniku był wybuch radości, a potem e, szepty, pytania, jak do tego doszło. Tak właśnie tutaj w, wyglądały pierwsze te reakcje w sali Kultura Wysoka ze sztabu Adriana Zandberga, Igor Skrzypek.
A kolejny adres, jaki sprawdzamy w Warszawie, to sztab Szymona Hołowni w hotelu Crowne Plaza. Jest Michał Radkowski. Michale, co tam mówi się o wynikach exit poll marszałka Sejmu?
Jestem, witam.
No to jest w tej chwili chyba jeden z najsmutniejszych sztabów podczas dzisiejszego wieczoru wyborczego. Jeszcze przed ogłoszeniem wyników panowały tutaj nastroje minorowe. Tak jak wcześniej, tak i teraz nie widać tutaj autentycznej radości, choć są uśmiechy na twarzach polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. No to za nimi nie kryje się, za nimi kryje się rozgoryczenie tym bardzo słabym wynikiem Szymona Hołowni. I właśnie on teraz przemawia tutaj na scenie, przekonywał, że będzie dobrze, no ale zaraz dodał, że jeszcze nie tym razem. Obok niego stoi Władysław Kosiniak-Kamysz, a więc jego partner z, Pols- z trzeciej drogi i to on za chwilę jeszcze tutaj zabierze głos. Ze sztabu Szymona Hołowni, Michał Radkowski.
Pięć lat temu, przypominam, Szymon Hołownia w pierwszej turze miejsce trzecie z Andrzejem Dudą i Rafałem Trzaskowskim z niemal czternastoprocentowym poparciem, a teraz miejsce szóste, cztery i osiem dziesiątych procent kandydata trzeciej drogi. Kolejny warszawski adres w tym specjalnym wydaniu Faktów to Złota dziewięć przez dziewięć, Klub Palladium, sztab Magdaleny Biejat. No i pierwsze reakcje na wyniki kandydatki Lewicy. Jak słychać, Magdalena Biejat przemawia, a na miejscu reporter R M F F M Michał Dobrołowicz.
W tym, co mówi teraz Magdalena Biejat, dominuje spokój. Jakby ten wynik, nieco ponad cztery procent głosów, nie zaskoczył jej, ani nie ucieszył, ani bardzo nie zmartwił. Magdalena Biejat przed chwilą weszła na scenę, zaczęła od słowa cześć i podkreśliła, że to jest najlepszy wynik w historii kobiety, która startowała na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, ale dodała od razu, że chciałaby, by ten wynik był po prostu lepszy. Co kilka chwil są gromkie okrzyki i brawa, jak teraz słychać. Pojawia się słowo Magda. Na scenie obok Magdaleny Biejat są politycy lewicy. Jest Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, jest Robert Biedroń, ale większość osób tutaj dookoła to dwudziestolatkowie, młodzieżówka lewicy i oni liczą, że po tych wyborach na nich też zwrócona będzie uwaga. Ze sztabu Magdaleny Biejat, Michał Dobrołowicz.
Wybory w faktach R M F F M.
W warszawskim studiu R M F F M Tomasz Skory.
Witam.
Tomku, jakie wnioski możemy wyciągnąć już teraz z tych pierwszych wyników?
Że powszechne oczekiwania były słuszne, nie ma zaskoczenia na podium. Exit poll potwierdza wcześniejsze wskazania sondaży. Z półfinału do drugiej tury wyborów wychodzą gromadzący łącznie prawie sześćdziesiąt procent głosów panowie Trzaskowski i Nawrocki, zatrzaskujący drzwi przed Sławomirem Mentzenem. Zaraz za podium kłębi się jednak peleton. Biejat, Braun, Hołownia, Zandberg, mówię alfabetycznie, bo razem mają ponad dwadzieścia procent głosów, ale błąd statystyczny badania to około dwa do trzech procent, więc bez żadnych wyników ich kolejność na mecie wciąż nie jest przesądzona, żadnych oficjalnych. Od niej zaś zależą już tylko wizerunki ich formacji i ich samych, bo po prezydenturę żadne z nich z pewnością nie sięgnie.
Przed godziną, przypominam, zakończyły się prezydenckie wybory w Rumunii. Według pierwszych exit poli pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu wygrał Nicușor Dan, burmistrz Bukaresztu, tyle że George Simion z prawicowego ruchu A U R również twierdzi, że jego zwycięstwo było oczywiste, ale po przeliczeniu już, uwaga, siedemdziesiąt procent głosów. To jest informacja agencji Reutera sprzed chwili. E, wygrywa Dan, kandydat A U R, George Simion jest na miejscu drugim. Jego partia to Alianța pentru Unirea Românilor, czyli Sojusz na rzecz Związku Rumunów, ale A U R po rumuńsku to także złoto. Kto sięgnął dziś po złoto w Polsce? Przekonajmy się już teraz, ponownie w faktach Sandomierz. Wieczór wyborczy lidera sondażowego Rafała Trzaskowskiego. Tam na miejscu Kacper Wróblewski, Michał Krasoń.
Witamy.
Panowie, kandydat Koalicji Obywatelskiej wciąż przemawia.
Witam.
Jak komentował wynik?
Przede wszystkim podziękował za głosy i zapowiedział już niemal dwa tygodnie ciężkiej kampanii wyborczej. Kandydat Koalicji Obywatelskiej nie zamierza długo czekać i po dwóch dniach przerwy związanej z ciszą wyborczą już rusza w dalszą trasę.
I to rusza już za chwilę. Po wystąpieniu tu w Sandomierzu Rafał Trzaskowski wybiera się na kolejny wiec do Tarnobrzega. To wystąpienie także będziemy śledzić. Z Sandomierza i Michał Krasoń.
Kacper Wróblewski
A my teraz ponownie zaglądamy na wieczór wyborczy Karola Nawrockiego w Gdańsku. Stanisław Pawłowski, Jakub Rybski w Faktach R M F F M. Co mówił kandydat wspierany przez PiS?
Dobry wieczór, jesteśmy ponownie.
No, głównie mówił, że to kosmetyczna różnica. Pojawiały się też skand... tu zgromadzenie tu skandowali jesteśmy z tobą. Była radość, były okrzyki. Karol Nawrocki nie czekał na słowa Rafała Trzaskowskiego, tylko od razu rozpoczął swoje przemówienie. Było w niej czuć mobilizację przed drugą turą, bo nic nie jest przesądzone.
Jestem wdzięczny, dumny i zobowiązany za wszystkie te głosy, ale jestem przede wszystkim dumny, że jestem jednym z was, mówił przed chwilą Karol Nawrocki. Już za chwilę, kiedy skończy przemówienie, oficjalnie rozpocznie swoją kampanię wyborczą. Jutro od szóstej rano rozpocznie na stacji Gdańsk-Wrzeszcz. Będzie tam rozdawał mieszkańcom drożdżówki. Potem od razu ma ruszyć do Torunia i Bydgoszczy. Ze sztabu Karola Nawrockiego i Jakub Rybski.
Stanisław Pawłowski
Wieczór wyborczy w R M F F M, internetowym radiu R M F dwadzieścia cztery. Czas na gorące komentarze polityczne, reakcje sztabowców już teraz. Tomasz Terlikowski i jego goście.
A moim gościem są Dariusz Joński, Koalicja Obywatelska, Paweł Jabłoński, PiS, Mirosław Suchoń, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i Grzegorz Płaczek, Konfederacja. Panowie, zaskoczeni wynikami.
Dobry wieczór.
Może zaczniemy od pierwszego miejsca, te, czyli od Rafała Trzaskowskiego i Dariusza Jońskiego.
Chcę serdecznie podziękować wszystkim, którzy oddali głos na Rafała Trzaskowskiego. Nie ma zaskoczenia. Mówiliśmy od samego początku, że będzie na żyletki i tak jest, ale celem było wygranie pierwszej tury wyborów i faktycznie Rafał Trzaskowski wygrał. A teraz, no cóż, czternaście dni, ciężka robota. Rafał Trzaskowski właśnie rusza teraz do Tarnobrzega i jeszcze o dwudziestej drugiej trzydzieści spotkanie jutro od samego rana po to, żeby wygrać drugą turę.
Teraz Paweł Jabłoński.
Ja mam wrażenie, że te uczucia, które dzisiaj targają przedstawicielami partii rządzącej, to jest troszeczkę coś przypominającego te odczucia, które my mieliśmy w dwudziestym trzecim roku, w październiku. Wtedy też wygraliśmy te wybory, zajęliśmy pierwsze miejsce, ale ostatecznie nam się nie udało stworzyć koalicji rządowej, choć próby były.
Panie pośle, chce pan powiedzieć, że jak się sumuje wyniki, to wy macie...
I powiem tak. Co do sumowania, to jeszcze do tego dojdziemy, myślę, że będziemy komentowali, ale to zwycięstwo no, pyrrusowe, sondażowe, zresztą powiem szczerze, zobaczmy jeszcze tutaj spokojnie, jakie będą wyniki z komisji wyborczych, bo pamiętam, ostatnie wybory w Polsce to były wybory do Europarlamentu. Badanie Ipsosu wtedy w noc wyborczą pokazało wynik trzydzieści osiem trzydzieści trzy. Skończyło się trzydzieści siedem trzydzieści sześć. Tak więc korekta jeszcze też może być i czeka nas długa noc, ale na pewno jedna rzecz jest bardzo optymistyczna. Dzisiaj siedemdziesiąt procent ludzi w Polsce powiedziało, nie chcemy Trzaskowskiego, nie chcemy Tuska. To jest tak naprawdę już nawet nie żółta, ale może jeszcze nie czerwona, ale taka bardzo mocno pomarańczowa kartka.
Dobrze, tu kropka i teraz, i teraz Grzegorz Płaczek, Konfederacja. No to jest sukces niewątpliwie Konfederacji.
A szkoda, że nie mogę być teraz z kolegami i koleżankami ze sztabu, żeby słuchać tego, co ma Sławomir Mentzen do powiedzenia. Tak, w mojej ocenie jest to wielki sukces. Przypomnijmy sobie, że pięć lat temu nasz kandydat, kandydat Konfederacji miał niewiele ponad milion trzysta tysięcy głosów, a teraz jeżeli szybko matematykę dobrze odrobiłem w głowie, to chyba wychodzi, że tych głosów jest ponad cztery miliony, jeżeli rzeczywiście piętnaście przecinek cztery procent się potwierdzi, a tak jak mówi pan poseł, no jeszcze możemy po-, poczekać, jeszcze to się może zmienić. Jesteśmy szczęśliwi. Myślę, że to dob-, dobra, dobry, dobry prognostyk.
I panie pośle, kropka, żeby jeszcze zdążył Mirosław, poseł Mirosław Suchoń. No, wy nie macie powodów do radości wielkiej. Z czternastu procent w zeszłym, przy poprzednich wyborach. No tu to trudno powiedzieć, które miejsce, ale na tym etapie to, to jest miejsce, żebym szybko powiedział, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, jeśli to się potwierdzi.
Przede wszystkim dziękujemy za wszystkie głosy w wyborach, a tak szczególnie za te, które padły na Szymona Hołownię. To jest ponad milion głosów, czyli Szymon Hołownia nadal dysponuje potężnym zaufaniem, potężnym kapitałem społecznym. Oczywiście wyniki te sondażowe nie są zadowalające, ale czekamy na to, co będzie rzeczywiście w tych wynikach oficjalnych.
No ale na ile liczycie? No więcej dużo nie będzie, może być procent więcej, półtora.
I jasne, natomiast przyjmujemy to z pokorą. Proszę pamiętać, że Szymon Hołownia był jedynym liderem koalicji, która dzisiaj rządzi, który miał odwagę wystartować w wyborach i zbierał cięgi przez całą kampanię.
Panie pośle, tu stawiamy kropkę, żegnamy się z słuchaczami radia R M F F M, ale pozostajemy w radiu R M F dwadzieścia cztery na stronie R M F dwadzieścia cztery kropka p l, w naszych mediach społecznościowych i oczywiście na portalu YouTube. A ja
Gorące emocje wieczoru wyborczego w R M F F M i internetowym radiu R M F dwadzieścia cztery. Przypomnę pierwsze sondażowe wyniki Ipsosu dla T V P, T V N i Polsatu. Rafał Trzaskowski trzydzieści i osiem dziesiątych procent, miejsce pierwsze. Karol Nawrocki dwadzieścia dziewięć i jedna dziesiąta, Sławomir Mentzen piętnaście i cztery dziesiąte procent, Grzegorz Braun ponad sześć procent, sześć i dwie dziesiąte. Miejsce piąte Adrian Zandberg pięć i dwie dziesiąte procent. I teraz pierwsza piątka sondażu Ogólnopolskiej Grupy Badawczej dla Telewizji Republika. Tutaj odrobinę e, inne wyniki. Rafał Trzaskowski trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent, Karol Nawrocki dwadzieścia dziewięć i osiem dziesiątych procent, Sławomir Mentzen czternaście procent, miejsce trzecie. Czwarty Adrian Zandberg sześć procent i tutaj zamienia się miejscami z Grzegorzem Braunem, on na miejscu piątym pięć i cztery dziesiąte. To podkreślam, pierwsze sondażowe wyniki Ipsosu oraz Ogólnopolskiej Grupy Badawczej. Wieczór wyborczy trwa. Wszystkie nowe informacje na bieżąco na stronie R M F dwadzieścia cztery kropka p l, a nowe fakty punktualnie o dwudziestej pierwszej trzydzieści zapraszam.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Wieczór wyborczy w R M F F M. Na moment chwila oddechu od tych politycznych emocji. U nas jak zawsze najlepsza muzyka, także w ten niedzielny wieczór, tak jak słyszeliście przed chwileczką, Tomasz Staniszewski zaanonsował, że kolejne specjalne wydanie faktów u nas już za kwadrans. Zatem bądźcie z R M F F M.